Także cześć siemanko, witajcie, z tej strony Franek z kanału Franek Rolnik. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Gospodarstwa Wujka Staszka. Ja tutaj sobie, widzowie, wychodzę od krówek. Przed chwilą właśnie sobie wstałem, poszedłem do krówek je nakarmić i kurczę się z nimi, wiecie, przywitać. Zostawcie koniecznie łapkę w górę i subskrypcję na kanale, ponieważ widzowie do końca wakacji lecimy po tysiąc subskrypcji. Mam nadzieję, widzowie, że się uda, a dzisiaj, widzowie, będziemy sobie pryskać nasze, nasze piękne, widzowie, uprawy. Kupiliśmy ostatnio ten, kupiliśmy ostatnio, widzowie, ten nawozy. Byliśmy, widzowie, w sklepie na, na tym, na targu, widzowie, kupiliśmy takie przepiękne, widzowie, nawozy. Czekajcie, podnosimy to. Podnosimy to, widzowie, i tak. I trzeba to teraz nalać, no nie. Już, już, widzowie. Jedziemy, jedziemy, widzowie, koniecznie na pole. Widzowie, łopór. Łopór, widzowie, włączamy. Oczy, kurde, bramy nie zamknąłem, widzowie, na noc. <laughs> Jak widzicie. Tak, e, tak, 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 czekajcie, rozglądamy się. Kurde. Prawie, widzowie, bym wyjechał na drogę i gościu by się we mnie wpieprzył. I ten, i by był, kur, i by był przypał. Straszny. Kurde, widzowie, nie umiem jeździć. <laughs> Jak widzicie. Czekajcie, to trzeba rozłożyć. Gdzie to się, widzowie, rozkładało, no nie? Aha, dobra, bo to się tam. I widzowie, teraz to. Tak, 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 widzowie, rozkładamy oczywiście. I teraz tak. Jak to jest, widzowie, szerokie? E, może wiecie to od drugiej strony sobie pojedziemy. O tak, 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 tak. O tak. O tak. Dobra, może być. I widzowie, jedziemy. Tak, jedziemy, jedziemy, widzowie. Mm, hmm, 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 hmm. Ojej. Potem, widzowie, sobie po, po, pójdziemy jeszcze pojeździć tym moim Sprzęcikiem, co dostałem od wujka. Ktoś nie oglądał poprzedniego odcinka, to widzowie koniecznie, koniecznie musicie to nadrobić. Był tak koło rok temu, kurde, był tak koło rok temu, ale widzowie tam od wujka dostałem taki zajebisty, widzowie, prezent, który sobie dzisiaj znowu będziemy używać. W poprzednim odcinku se już, kurde, se testowałem już go, ale w dzisiejszym odcinku, widzowie, se musimy do sklepu podjechać. Jeszcze musimy, widzowie, podjechać do takich e, chłopów, ale kurczę, którzy ten, e, którzy, e, którzy widzowie, kurde, nie umiem się wysłowić, którzy, mam się ich zapytać, czy malucha będą umieli naprawić, czy mi widzowie malucha naprawią. E, mam nadzieję, widzowie, że tak, w sensie, no, zapytamy się ich, ale widzowie, no, liczę na to, że, że tak. No, widzowie, oni mają tam, kurczę, taki warsztat i no i naprawiają tam różne rzeczy, tylko widzowie em, będziemy musieli ten, trochę, widzowie, zapomniałem, gdzie to jest, więc będę sobie musiał to wygooglować i se. Widzowie, zapomniałem, gdzie, gdzie na własnej wiosce, kurde, się pogubiłem, widzowie. Chociaż takie, takie rzeczy też czasami się zdarzają. Widzowie, pogubiłem się w, we własnej wiosce. Dobra, e, widzowie, składamy to. Tak. I to też, tak. Tak, tutaj. Tak, tutaj tego. I jedziemy, widzowie, jedziemy. Mam nadzieję, że wam się podoba odcinek. Jeżeli wam się podoba, to oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale, że widzowie, żeby nie przegapić żadnego, kurczę, odcinka, no nie. Um, czekajcie, jeszcze musimy pojechać na jedno pole, tak? Na jedno, czy... Chyba na jedno, tak? Więc widzowie, tak. To się jechało tutaj ze skrócikiem takim zajebistym. Pojedziemy tutaj, widzowie, ten domek się buduje przecież już od dawna, odkąd my się wprowadziliśmy na tą wioskę, to kurczę, widzowie, ten domek się buduje i ten... E, tak, e, kurde, które pole było moje? No nie? E, hmm, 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 hmm. Widzowie, zapomniałem, które <laughs> pole było moje. Oj, oj, oj. Czekajcie, to jest moje? Dobra, to jest moje. To jest moje, widzowie. Nie patrzcie się oczywiście na stan konta, bo to, bo to nie, widzowie, nie jest moje konto, ok? Widzowie, mamy trzy pola do spryskania. Dobra, to już nie jest moje, widzowie. Tak, absolutnie się nie patrzcie na ten stan konta, bo to, widzowie, nie, nie, nie jest mo-, nie jest moje, to nie ma, widzowie, nic wspólnego z rzeczywistością. Ta, rozkładamy to. Tak. I teraz to rozkładamy.
Kurde. E, co widzowie, rozkładamy i jedziemy tutaj. Tak. Kurde, dobra, niech będzie już trochę są, <laughs> widzowie, trochę sąsiadowi spryskam pola. To mi będzie, kurde, to mi będzie wdzięczny. To jest, widzowie, ja się lubię w sumie z tym sąsiadem, więc no może też, może też mi potem jakoś się, <laughs> może jakoś się odwdzięczy też potem za to. Jakąś flaczkę potem mi może postawi. Kto wie, widzowie, zobaczymy, kurde. Może jakąś flaczeczkę mi postawi za to, <laughs> że mu, kurde, opryskałem pole. Kurde, dobra, tutaj takiego mijaka zrobiłem, ale trudno. Kurde, no. Fuck. Dobra, trudno. Mm-hmm, Kurde. Widzowie. Strasznie mnie rzuca. Kurde, nie mam obciążnika z przodu, a to jest, widzowie, ciężkie. Więc wiecie, rzuca mnie trochę po tym polu, niestety. Ale no. Oj, czemu to się zatrzymało? I widzowie, czemu to się zatrzymało? Powiedzcie wy mi. Bo ja kurczę nie wiem. Aha, ha, ha, ha. Brunetki, blondynki. Kur... Ja wszystkie was dziewczynki. Widzowie, znacie taką piosenkę? Znacie taką piosenkę? Jak, nie, jak kto zna, to widzowie napiszcie w komentarzu, co to jest za piosenka. Ja wam e, oczywiście przypnę serduszko. Tak. No i widzowie, robimy tutaj, robimy. Oczywiście. Kur... Kurde, no widzowie, ciągle, ciągle jakieś mijaki te robię, bo kurde ten, widzicie, no ten ciągnik, e, tym ciągnikiem ten e, rzuca mi strasznie. Ogólnie widzowie, wczoraj robiłem live'a, jak to teraz oglądacie, wczoraj robiłem live'a. No i kurczę, niestety nie włączyłem mikrofonu. E, o Jezu, dobra widzowie, skończyło się. E, dobra widzowie, składamy to. Niestety widzowie, nie włączyłem mikrofonu i przez no połowę chyba live'a e, kurde mi nie tego. E, mi widzowie przez połowę live'a nie było w nie w ogóle słychać, tak więc widzowie, tak miałem pozdrowić Antka, miałem pozdrowić, pozdro Andrzej, pozdro e, Antek. Jesteście zajebiści, jesteście e, wiernymi <laughs> moimi widzami. I jeszcze Andrzej tam się pytał, kiedy będzie nowa nuta, tak więc widzowie, ta nowa nuta Um, jeżeli dzisiaj nagram e, piosenkę, to widzowie będzie w sierpniu. Jeżeli nie nagram, będzie we wrześniu może. Zobaczymy. Ale mam nadzieję, że dzisiaj uda mi się nagrać. I widzowie będzie. Będzie nowa nuta już, już niedługo. Bardzo widzowie bym chciał, bo jest naprawdę mega, mega mi się podoba widzowie. Oczywiście. Dobra widzowie, jedziemy sobie tutaj. Może wam trochę dźwięki widzowie w kamerce podgłośnie, no nie? Dobra, może o tak. Tak widzowie, mam nadzieję, że będzie zajebiście. Mam nadzieję, że zajebiście mnie będzie słychać. Mnie i też widzowie dźwięki ściągnika. Tak więc tak, nawet się w sumie nie patrzymy, bo kurde tu i tak coś tam jedzie. Kur... Dobra widzowie, jedziemy. Jedziemy se napełnić. Jedziemy sobie... Kurde, gdzie ta brama była? Jedziemy sobie napełnić e, zbiornik opryskiwacza. I widzowie, teraz e, napełnimy ten zbiornik. Jak ten zbiornik się skończy, to sobie widzowie pojedziemy do tych chłopów, no nie? To taki deal mam z wami. I widzowie, ca. W sensie, no. Widzowie, jeżeli do końca e, tego, do końca tych wakacji dwa tysiące dwudziestego piątego widzowie dobijemy tysiąc subskrypcji, robię widzowie dla was live'a specjalnego na tysiąc subskrypcji i widzowie zbieramy na piosenkę na tysiąc subskrypcji. Mam, muszę widzowie zbierać tak koło dwóch tysięcy, tak więc dobra już, tak więc <laughs> mam nadzieję, że mi pomożecie, no nie? Mamy widzowie naprawdę dużo do uzbierania, ponieważ no piosenka na tysiąc subskrypcji ma być widzowie dojebana, no nie? Tak więc widzowie, tak więc widzowie muszę pojechać do studia. No i trochę kasy tam pójdzie na to na pewno. Więc widzowie muszę dwa tysiące uzbierać, no ni. Więc wiecie o co chodzi. Jeżeli no, jak chcę pojechać do studia, to widzowie muszę mieć dużo hajsu. Ponieważ potem jeszcze zrobić, e, żeby płatną, płatną reklamę ustawić tej, tej piosenki. To też widzowie pieniążki są potrzebne, no nie? Więc wiecie. Liczę na to, <laughs> że mi pomożecie. Co? Tak, tak, tak.
Kurde. Kurde, znowu mi rzuca tym ciągnikiem. Dobra, widzowie. Mam na, e, wydaje mi się, że jak zrobimy to pole, to to mi się... Kurde, no, to to się skończy w sumie ten nawóz. E, ta. Wydaje mi się, że na te e, inne dwa pola to już niestety, kurczę, no nie starczy. Może widzowie nie, nie, niestety nie starczyć. Kurde. Oj, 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 oj. Och, dobra. Czekajcie, widzowie, żeby koło tego drzewa se przejechać i nie zahaczyć, no nie? Dobra, yo. Widzowie, przejechałem. Teraz może tro... Dobra, nie, bo tutaj i tak miedzę sobie opryskamy. <laughs> Dobra. Dobra, w sumie to pole też można sobie opryskać trochę jeszcze. W sensie za jednym razem. To i to. W sensie... No wiecie, o co chodzi, widzicie przecież. Czekajcie, tak trochę tutaj sobie wjadę, żeby trochę się też pryskało na to pole, no nie? Co? Kurde, tylko widzowie, tu kolejne drzewo jest. Jak tam widzowie wam dzień mija, koniecznie napiszcie w komentarzu. Bo mi widzowie dzisiaj naprawdę mija dzień zajebiście. Tak, więc napiszcie widzowie, jak wam, jak wam mija dzień, co tam rob-, co tam robicie, albo co tam robiliście. Jeżeli ten, e, zależy, e, zależy kiedy to <laughs> oglądacie, czy rano, czy wieczorem. E, widzowie, dobra, pięćdziesiąt procent prawie mam. Tak więc jest dobrze w sumie. Nawet tak, nawet tak szybko się nie zużywa, widzowie. To ma dosyć duży zbiornik. Tak jak, tak jak oczywiście widzicie. Mam nadzieję, że wszystko jest super. Mam nadzieję, że, no, że dobrze mnie słychać. Kurde, widzowie, tutaj trochę kolejnego mijaka zrobiłem. Aha, kurde. Muszę, widzowie, koniecznie dzisiaj pojechać do tych chłopów i się ich zapytać, czy mi zrobią tego malucha. Nawet e, nie wiem, czy wcześniej wam nie mówiłem, że, mu, e, że muszę do nich pojechać, ale no. E, na pewno, no po prostu muszę do nich pojechać, żeby mi e, raz <laughs> powiedzieli, czy w ogóle mi zrobią tego malucha, a, a drugie to, że chcę wiedzieć, e, no chcę, żeby mi tam wycenili, co tam jest, widzowie, do roboty, bo jak nie, nie oglądaliście, to widzowie, maluch mi do rowu wpadł oczywiście, więc no.
Niezbyt była fajna akcja. To też widzowie tak było z rok temu. Była widzowie bardzo, bardzo nie, niefajna akcja. Kurczę, dobra widzowie, tutaj trochę się zrobi. I bo tutaj zaraz przecież to się kończy, no nie? Mam, nadzie- mam nadzieję, że mi starczy. Kurde widzowie, sześć procent. Ojej, widzowie, mam... Nie, widzowie, to może nie starczyć. Tej. To może wi- widzowie, to może nie starczyć. Wiecie co? Bo to kurde... A nie. No nie. Dobra widzowie, trudno. Trudno, zrobi się kiedy indziej. Albo w ogóle się nie będzie robiło. I po prostu... No i trudno, najwyżej chwasty jakieś tam wyrosną, ale... No widzowie, co tam? Trudno, trudno się mówi, kurczę. Trudno, trudno się mówi. Tak. Hmm, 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 hmm. Dobra widzowie, teraz wracamy i zaraz jedziemy do tych chłopów, ponieważ już jest... Która jest godzina, kurde? jedenasta, więc widzowie... Kurczę, no musimy pojechać tam do tych chłopów i tam powiedzieć im, spytać się ich. Tak jak wam już mówiłem. Ja tam widzowie się trochę z nimi znam, więc wiecie, no jesteśmy, jesteśmy sąsiadami. Eee, wiecie, kiedyś tam w sklepie się poznałem z jednym, z jednym z tych chłopów, bo akurat tam kupował e, e, po prostu tam e, był i kupował e, piwo e, i ten e, i tak widzowie się żeśmy zgadali i on mi powiedział właśnie, że ten, że tam robi, e, ma warsztat z kumplami i kurczę naprawiają różne rzeczy, to tam widzowie po, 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 pojadę dzisiaj do nich i się ich zapytam, czy mi tego malucha zrobią. Tylko widzowie, ta, teraz jedziemy tu i siadamy na motor. Dobra. Dobra, wyłączamy. Widzowie, gdzie był motor? Gdzie, gdzie był motor? Gdzie? Dobra, widzowie, jest motor. Czekajcie, damy pieskowi żarcie. Może co? Kurde. E, miałem pieskowi dać żarcie, no nie? A nie. Ten. Dobra, damy mu żarcie.
Widzowie, udało mi się e, wydostać na szczęście motor. I możemy sobie, widzowie, kurde no! Możemy sobie, chciałem powiedzieć, jechać, ale... No znowu niestety, widzowie, motor się przewrócił. Widzowie, no niestety ten motor, kurde no! O Jezu. Chyba, widzowie, że się przejedziemy tą naszą ciężarówką. Ale dobra, nie, to nie, nie chce mi się już. Jak się, widzowie, nie skręca za dużo, to wtedy... Wtedy, widzowie, jest dobrze. Dobra, widzowie. Gaz do dechy. Oczywiście. Tylko, widzowie, gdzie to było? Gdzie, gdzie byli ci chłopy? Gdzie te chłopy były? Kurde, widzowie, tu trzeba naprawdę spokojnie skręcać, bo kurde... O! Kur... Widzowie!